No i muszę Wam powiedzieć, że naprawdę te płatki troszkę lepiej się nosi, jakby nie, ku-, nie kują tak bardzo w, tutaj w tę dolną powiekę. No ale zobaczymy, jak z nawilżaniem będzie póki co. To powiem Wam, jak ściągnę. Dzień dobry, witam się z Wami serdecznie w kolejnym dniu Vlogmasa. W jedenastym dniu, junior, jedenasty, jedenasty, tak? W jedenastym dniu Vlogmasa. Zobaczcie, moje popołudnie zaczęłam tak, od wielkiego prasowania. No i teraz oczywiście wchodzimy na górę, a u góry co? Dwa kosze prasowania. Zobaczcie, ciemno na dworzu już jak nie wiem co. Ale cóż, no trzeba się za to wziąć i trzeba to zrobić. Godzina później z malutkim haczykiem skończone. A teraz pokażę Wam, co jem na obiad, kolację. A tutaj możecie popatrzeć na mój talerz, na mój obiad. Dwie wegańskie kiełbaski. Tutaj mam nuggetsy, też wegańskie, sojowe. Tu jest soczewica ta czarna, ta pulpa taka dziwna, to jest nie kaszanka, ale soczewica. I tu mam jakiś pomidorek, sałatę, zieloną cebulkę, oliwki, trochę czosnku. No i z tego czosnku wzięłam trochę, pole, po, pochlapałam tą oliwą z tego czosnku i to wszystko wymieszałam. Dodałam do tego trochę ziół, bazyl, znaczy w sumie tylko oregano, posoliłam i to wszystko. I tak wygląda właśnie mój obiad. O, dobra chłopaki, chłopaki. <laughs> Uciekam, bo przyjechała ryba. Pokażę Wam właśnie, jakiego mamy rybowóz. Ciemno troszkę jest, bo jest na ulicę. Jak widzicie, taki pan przyjeżdża i ma zawsze świeżą rybkę. Naprawdę bardzo dobrą. Ma też jajeczka można kupić. Chciałam niestety troszeczkę przerwać, bo tam sąsiadka już stała przy aucie i już nie chciałam ją nagrywać, więc rozłączyłam się, ale za te dwa kawałki ryby zapłaciłam hadoka. To jest odpowiednik naszego chyba polskiego jakiegoś dorsza. Zapłaciłam pięć funta i wzięłam jajka. Powiem Wam, że nigdy, tej, nigdy tych jajec nie brałam. Zawsze, mm, zawsze ta pani, właśnie ta sąsiadka brała te jajka. I dzisiaj, patrzcie, zaraz się zakrztuszę własną śliną. I dzisiaj zapytałam się jej, czy te jajka są dobre, mówię, bo zawsze widzę, że zawsze bierzesz. Ona mówi, że, że bardzo dobre, bardzo do, dobre do pieczenia. I powiem Wam, że się cieszę, dlatego że, że zaraz Wam powiem, wytłumaczę. Za te sześć jajek zapłaciłam funt dwadzieścia, więc wydaje mi się, że funt pięćdziesiąt za, za sześć?
Funt pięćdziesiąt.
No to, no to funt pięćdziesiąt za sześć jajek, więc wydaje mi się, że to naprawdę nie jest wcale aż tak dużo. Oj, gdybyście widzieli, jaki był to był szybki zryw po te ryby, to byście się uśmiali, prawie że nogi połamałam. Bo powiem Wam, że troszeczkę dzisiaj jestem pan późno, bo z reguły jest zawsze tak około godziny siódmej, teraz już mamy parę minut po siódmej. No i już myślałam, że będę musiała kombinować dla, dla męża zrobić jajko sadzone na obiad, ale na całe szczęście pan przyjechał.
Przepraszam najmocniej. No i widzicie, przy okazji dowiedziałam się, że mam bardzo dobre jajka do pieczenia, a wzięłam. Słuchajcie, a wzięłam te jajka dlatego, że tak jak właśnie wcześniej wspominałam, w niedzielę jedziemy na takie rodzinne nurkowanie, to znaczy mój mąż ma nurkowanie, my nie będziemy nurkować, ale my będziemy siedzieli razem z nimi. Znaczy oni tak o dziesiątej, jest plan jest taki, że o dziesiątej mają pierwsze nurkowanie, później pewnie wyjdą z wody, robimy sobie jakieś tam przekąski, bo każdy ma się zobowiązać, co, co kto przyniesie, więc pewnie zjemy, pewnie posiedzimy, pośmiejemy się, chłopaki pójdą na drugie nurko, chłopaki i, i dziewczyny, bo oczywiście kobiety też tam nurkują. Ja nie nurkuję, bo się bardzo wystraszyłam, jak byliśmy kiedyś w Egipcie. Zabrali mnie na wycieczkę, proszę?
Nurkuję. Ja nurkuję.
Juniorek nurkuje, tak. Zabrali mnie, a czy zabrali? Nie zabrali, bo sobie sama za tą wycieczkę zapłaciłam, ale na Blue Hole'a, czyli to jest taka największa dziura jakby w morzu, ten Blue Hole, albo może jedna z takich największych dziur w, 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 gdzieś tam w tej, w tych morzach. I uwierzcie mi, ja tak bardzo, to było na snu, oczywiście snurkowanie, bez żadnego sprzętu, tylko po prostu rurka i to wszystko. I uwierzcie mi, to było, to było tak głębokie, że jak ja położyłam się na tej wodzie, spojrzałam w dół, to po prostu nie było widać dna i to mnie tak przeraziło, ja się tak bardzo bałam, że chyba taki pan zauważył, że się chyba boję i po prostu tylko tak mnie pokazał mi, że, że on jest koło mnie, że, że, jest, że będzie okej. No i faktycznie jak on stał i siedz, płynął koło mnie, to tak jakoś czułam się pewna siebie i bezpieczna i nie, nie bałam się w ogóle. Ale jak on zanurkował w dół, żeby mi coś tam pokazać, uwierzcie mi, ja wyskoczyłam z tej wody po tym brzegu, po tej rafie koralowej, zdarłam sobie kostki, zdarłam sobie łokcie, zdarłam sobie łokcie i, i śródstopie i po prostu wyszłam stamtąd i powiedziałam, nigdy więcej żadnego snurkowania w takim, w takim, w takiej wodzie. A jeszcze wtedy akurat było takie, że ta, ta woda była taka dość niespokojna i taka, ja nie wiem, to chyba była mama z córką z Białorusi, taka Białorusinka, młoda dziewczyna, ona po prostu przepłynęła dość duży kawałek i powiedziała, że jej pomagali wyjść z tej wody, bo było takie fale, że ona nie potrafiła w ogóle wydostać się z tej wody. Więc od tamtej pory mam jakiś taki uraz. To znaczy pewnie to nie jest taki uraz, że nigdy więcej nie będę nurkować, bo prawdopodobnie kiedyś spróbuję zanurkować, tylko po prostu na razie muszę to po prostu go prze, prze, jakby, jakby przerobić go i może kiedyś spróbuję, ale jeszcze nie teraz. A poza tym tak naprawdę nurkowanie w Szkocji to jest drogi interes. Tutaj jest przez te wszystkie dry suity, to na pewno one są bardzo drogie, <clears throat> więc na razie myślę, że sobie odpuszczę z tym nurkowaniem. Ale mówię, no mąż w niedzielę zapisał siebie i nas na te rodzinne nurkowanie, więc jedziemy, więc ja chcę upiec jakieś ciasto. Zabierzemy naszego y, takiego fire pita na, na ognisko, żeby można było zrobić jakieś worki z drzewem, bo już wcześniej zaopatrzyliśmy się w drewno, żeby na, na, na kampingi były.
Zabierzemy naszą kuchenkę gazową, bo tam pewnie trzeba będzie może podgrzać jakąś ciepłą herbatkę, czy coś innego jeszcze zrobić. Myślimy, żeby zrobić jeszcze sałatkę jarzynową, może ukręcimy jakąś zupę, bo powiem Wam, że myślę, że ta zupa to by był dobry pomysł, bo to można podgrzać przecież w garnku na, na kuchence gazowej i zawsze jakoś tak rozgrzeje, a podobno w tą sobotę, niedzielę, przepraszam, w niedzielę ma padać, więc pogoda ma być nieciekawa, ma być tylko dziewięć stopni i jakieś takie lekkie opady deszczu, więc trzeba się odpowiednio ubrać i, i tyle, więc te, myślę, że te jajka przetestuję właśnie na, na tą niedzielę do tego ciasta, a jak będą naprawdę super fajne, tak jak ta pani właśnie sąsiadka powiedziała, to prawdopodobnie już kupię sobie na święta i na świętach będę właśnie piec jakieś, jakieś ciasto. Dobra, kochani, to by było na tyle. Widzieliście, uporałam się z prasowaniem, bo było tego strasznie dużo i uwierzcie mi, że teraz znowu się zbiera już pomału pranie, bo znowu są dwie pełne suszarki prania do prasowania, więc <coughs> widzicie, vlogmas vlogmasem, ale niestety codzienność codziennością i trzeba zrobić. A jeszcze widzicie pewnie, że mam taką odświętną koszulkę i to nie jest związane z, z specjalnie ubrałam do vlogmasa, tylko dzisiaj w szkole u juniorka była jakby jasełki, dzieciaki pokazywały, więc tak przy okazji, a że u mnie w pracy był, mieliśmy lunch świąteczny i powiem Wam, że troszeczkę dałam ciała, bo myślałam, że ten lunch jest dla, dla nauczycieli w, w szkole, a to się okazało, że ten lunch jest dla staffu i tak naprawdę już podczas takiej naszej przerwy powiedziałam dziewczynom, że dzisiaj szybko, yy, yy, dzisiaj jestem jak Speedy Gonzales, yy, jakby mi się po prostu ogon palił, że szybko chcę jak najwięcej porobić, żeby, żeby wyjść w miarę szybciej, żeby zdążyć na, ten, na tą jasełkę, bo ona o godzinie czternastej jest. No i dziewczyny mnie olśniły, że to dzisiaj przecież mamy naszą kolację, znaczy nasz lunch świąteczny, więc zjadłam prawie że w biegu i biegiem poleciałam, ale na całe szczęście zdążyłam. Ojej, jakie fajne pokazują te bałwanki. Już widziałeś z pianek i paluszków? Kurde, musimy to spróbować zrobić, ty. Właśnie teraz w telewizji pokazali bardzo fajne takiego bałwanka można zrobić z, z tego, z, z pianek białych, paluszków wkłada się w ręce, nosek, nie wiem z czego tam było to zrobione, ale coś czerwonego, więc może to może mazakiem pomalować albo co. Dobra, ale do brzegu, bo znowu tysiąc rzeczy naraz od razu mówię. Więc tak, um, jasełka, tak, tak trochę pod jasełka to właśnie ubrałam, no i na ten nasz lunch, lunch yy, świąteczny w pracy. Dobra, kochani, bo moje jedzenie już tak naprawdę wyschło, ale powiem Wam, że cieszę się, że ten pan, pan Rybka przyjechał, dlatego że już myślałam, że nic z tego nie będzie, ale jednak jest, także mamy. I, i kochani, życzę Wam miłego wieczoru, yy, spokojnej, spokojnej nocy, yy, miłego dnia, jak to oglądacie w ciągu dnia. Yy, do usłyszenia jutro. Dziękuję Wam, że jesteście, wszystkim subskrybentom. Yy, dziękuję, że jesteście. No i do zobaczenia jutro.